Andrzej Gajcy, witam w programie Onet Opinie. Moim Państwa gościem po drugiej stronie łączy internetowych jest dzisiaj europoseł Adam Bielan. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam wszystkich widzów Onetu. Przepraszam za jakość obrazu, ale zostałem złapany w biegu <laughs> i muszę łączyć się przez komórkę.
Dobrze, panie pośle. Panie pośle, to niech nam pan powie, gdzie pana złapaliśmy, gdzie pan się znajduje?
W tej chwili jestem przy ulicy Nowogrodzkiej w siedzibie Prawa i Sprawiedliwości, gdzie przed kilkoma minutami dosłownie zakończyłem rozmowę z panem premierem Jarosławem Kaczyńskim.
I o czym panowie rozmawialiście? O sytuacji w porozumieniu czy w nieporozumieniu? Uznał prezes Kaczyński pana jako PO prezesa partii koalicyjnej, czy powiedział coś innego?
Rozmawialiśmy oczywiście o polityce, chociaż zamieniliśmy kilka zdań na temat pogody, bo sytuacja w Warszawie, pan chyba jest w Warszawie, prawda, jest dzisiaj dość specyficzna. Spadło bardzo dużo śniegu, z czego przynajmniej dzieci się bardzo mocno cieszą, ale mówiąc serio, rozmawialiśmy oczywiście
Ale kierowcy się na pewno nie cieszą z tego, co się dzieje na drogach. Sam miałem duże kłopoty z dotarciem do studia. Pozdrawiamy drogowców, którzy jak co roku chyba zaspali.
tak.
Ale nie o tym na pewno pan rozmawia z prezesem Kaczyńskim.
No również o tym, <laughs> o sytuacji na drogach, ale przede wszystkim oczywiście rozmawialiśmy o polityce, o sytuacji w Zjednoczonej Prawicy, o sytuacji w mojej partii, w Porozumieniu, o tych wszystkich kwestiach formalno-prawnych i o tym, co przed nami, czyli o planie rządzenia pod nazwą Nowy Polski Ład, który będzie przedstawiony już w ciągu najbliższych kilku tygodni opinii publicznej, o głosowaniach w Sejmie, które w związku z tym będą się z tym wiązały. No, szereg kwestii, to było długie, półtoragodzinne spotkanie, więc
Panie pośle, ale czy prezes Kaczyński spotkał się z panem dlatego, że uznaje pana za PO prezesa Porozumienia i dlatego ta długa rozmowa dzisiaj? Co powiedział panu prezes Kaczyński na temat sytuacji właśnie w partii?
nie, ja nie oczekiwałem od pana prezesa Kaczyńskiego uznania jako pełniącego obowiązki prezesa, chociaż przyniosłem oczywiście wszystkie dokumenty, statuty, ekspertyzy prawne i przede wszystkim uchwały Krajowego Sądu Koleżeńskiego, bo to warto podkreślać, odkłamywać. To nie ja siebie uznałem za pełniącego obowiązki prezesa, czy wręcz za prezesa, tylko Krajowy Sąd Koleżeński uznał, że w związku z niemożnością wykonywania tej funkcji przez pana prezesa Gowina, w związku z upływem kadencji, te obowiązki zgodnie ze statutem przyjmuje przewodniczący Konwencji Krajowej, który tak się składa, którym tak się składa, jestem ja. Ja przedstawiłem oczywiście te wszystkie argumenty, natomiast przede wszystkim
I co na te argumenty powiedział prezes Kaczyński?
No, prezes Jarosław Kaczyński, czy Prawo i Sprawiedliwość, czy inne partie polityczne nie są od tego, żeby rozsądzać spór formalno-prawny w innej partii politycznej. Od tego są ciała statutowe tej partii, w naszym przypadku Krajowy Sąd Koleżeński, ewentualnie sądy powszechne. To nie jest rola Prawa i Sprawiedliwości. My nie prosiliśmy Prawa i Sprawiedliwość czy też jej lidera o to, żeby ingerował w nasze wewnętrzne sprawy.
No ale panie pośle, znaczy nie może być tak, że w partii, która tworzy koalicję od ponad 6 lat, która ma kilku ministrów, ma wicepremiera, jest dwóch prezesów. Znaczy także w koalicji największa partia rządząca Prawo i Sprawiedliwość musi wiedzieć, z kim ma rozmawiać, kto jest prezesem, kto jest liderem tej partii. No to według Jarosława Kaczyńskiego dzisiaj prezesem Porozumienia jest Jarosław Gowin czy Adam Bielan?
Nie czuję się upoważniony, żeby wypowiadać się w imieniu prezesa Jarosława Kaczyńskiego w tej sprawie. Oczywiście nie ma dwóch prezesów. Zgodnie z postanowieniem Krajowego Sądu Koleżeńskiego kadencja Jarosława Kaczyńskiego uległa wygaszeniu i dla tych widzów naszego programu, Jarosława Gowina, przepraszam, <laughs> dla tych widzów Onetu, którzy nie znają jeszcze tego tematu, o którym dużo w mediach, ale zdaję sobie sprawę, że większość Polaków ma co innego na głowie niż śledzenie jakichś potyczek formalno-prawnych jednej z partii koalicji.
Jarosława Gowina.
Jarosław Gowin został wybrany na funkcję prezesa w sposób demokratyczny, tajny w głosowaniu 25 kwietnia 2015 roku, a statut porozumienia mówi o tym, że kadencja trwa 3 lata. Jak dobrze widać, w kwietniu tego roku minie 6 lat. I twierdzenie, że prezes może bez wyborów kontynuować swoją funkcję dowolną ilość czasu, mogłoby nas prowadzić do absurdu. Moglibyśmy stwierdzić, że prezesi demokratycznych partii mogliby pełnić tę funkcję do śmierci, dożywotnio, bez jakichkolwiek wyborów.
No tak.
No, analogiczna sytuacja jest z wyborami prezydenckimi.
Ale panie pośle, ale panie pośle.
Jeżeli mogę powiedzieć, bo analogiczna jest sytuacja z wyborami prezydenckimi, a to analogia bardzo ważna ze względu na zaangażowanie Jarosława Kaczyńskiego, Gowina w proces wyborczy, blokowanie wyborów majowych.
Mhm.
No, gdyby uznać, że pan prezydent Andrzej Duda nie potrzebuje wyborów prezydenckich, może kolejną pięcioletnią kadencję bez tych wyborów kontynuować, no to doprowadzilibyśmy do sytuacji, w której demokracja w Polsce nie działa. Po to są zapisy w Konstytucji, notabene, że w momencie, kiedy kadencja prezydenta wygasza, przyjmuje jego obowiązki marszałek Sejmu i podobnie w naszej partii, w momencie, kiedy sąd koleżeński stwierdza wygaśnięcie kadencji prezesa, jego obowiązki przejmuje przewodniczący Konwencji Krajowej. To nie była moja decyzja, to była decyzja sądu koleżeńskiego.
Ale panie pośle.
Ja od razu zapowiedziałem po to, żeby obniżyć napięcie w mojej partii, że nie będę kandydować na funkcję prezesa na najbliższym kongresie, że moim celem jest uporządkowanie sytuacji formalno-prawnej. Jak państwo słyszycie, ta sytuacja, mówiąc eufemistycznie, jest mocno skomplikowana, jeżeli od 6 lat nie było wyboru prezesa przy trzyletniej kadencji.
Ale panie pośle.
I mam nadzieję, że ten kongres w ciągu kilku miesięcy będzie możliwy do zorganizowania i w związku z tym przetniemy ten węzeł gordyjski, w którym się znaleźliśmy.
Ale panie pośle, nie ma pan wrażenia, że to wszystko jednak brzmi dość groteskowo? Twierdzi pan, że Jarosław Gowin zapomniał wybrać się na prezesa od 3 lat. Tym prezesem de facto nie jest. Ja rozumiem te wszystkie kwestie formalne, statuty. To na pewno dla pana i dla członków Porozumienia jest bardzo istotne, ale dla wyborców to jest naprawdę mało istotne. I dzisiaj wszyscy tak naprawdę zadają sobie kluczowe jedno pytanie. O co w tym wszystkim tak naprawdę chodzi? Bo na pewno nie o wewnętrzne przepisy, no na litość boską.
Nie no, chodzi o przestrzeganie prawa, bo wszyscy, nawet prezes, nawet wice, który jest wicepremierem, jednocześnie muszą przestrzegać prawa. To jest oczywiste. Jeżeli nie będziemy przestrzegać prawa, konstytucji i ustaw, a w przypadku partii politycznej taką konstytucją jest właśnie statut, to będzie koniec demokracji wewnątrzpartyjnej.
Panie pośle, ale panie pośle, pan jest wiele lat w polityce. Panie pośle, pan jest bardzo długo w polityce i doskonale pan wie, że oczywiście procedury, statuty, tak, ale to nie o to chodzi. Stronnicy Jarosława Gowina mówią wprost. Dostał pan zielone światło z Nowogrodzkiej od prezesa Kaczyńskiego, aby usunąć Jarosława Gowina. Jest pan inspirowany przez Nowogrodzką. Te wszystkie zarzuty są prawdziwe?
Panie redaktorze, jeżeli przyjąć za dobrą monetę to, co opowiadają jacyś zdenerwowani politycy, którzy uciekają od faktów i nie potrafią powiedzieć, jaka była chronologia wydarzeń, tylko uciekają od faktów właśnie w takie spiskowe teorie, to trzeba było przyjąć, że Jarosław Kaczyński, który jest demiurgiem i ma wpływ na wiele rzeczy w Polsce, również ma wpływ na to, że Jarosław Gowin od 3 lat nie zorganizował kongresu, na którym zostałby wybrany. No to jest oczywiście absurdalne. Jarosław Kaczyński z tą sytuacją absolutnie nie ma nic wspólnego. Nie sądzę, żeby Jarosław Kaczyński znał któregokolwiek z członków Krajowego Sądu Koleżeńskiego mojej partii, który podjął w tej sprawie decyzję, więc to jest absolutnie nieuprawnione stwierdzenie.
Ale panie pośle, pytanie zupełnie szczere i wprost, niech pan też szczerze odpowie, przynajmniej spróbuję. Czy miał pan aprobatę Nowogrodzkiej na te swoje działania? Czy Nowogrodzka i prezes Kaczyński wiedzieli wcześniej o tym, że szykuje się, niektórzy mówią bunt, ale myślę ostry konflikt w porozumieniu?
Panie redaktorze, staram się wytłumaczyć, chociaż wiem, ta sytuacja jest skomplikowana i być może to robię nieumiejętnie. To nie były żadne moje działania. Krajowy Sąd Koleżeński 4 lutego, ja nie jestem członkiem Krajowego Sądu Koleżeńskiego, orzekł wygaśnięcie kadencji, więc to nie były moje, ponieważ to nie były moje...
Ale pan, tak, ale pan to już mówił. Pan już to mówił, ale wiele osób dzisiaj, panie pośle, się zastanawia.
Mhm.
Ja to wszystko rozumiem, procedurę pan już się tłumaczył, ale dzisiaj wiele osób, proszę mi wierzyć, wielu widzów Onetu, Myślę, że wielu polityków w koalicji rządzącej, a także po stronie opozycji zastanawia się, o co tu tak naprawdę chodzi. Bo oczywiście można mówić i podpierać się, że to chodzi o statut, że Jarosław Gowin jest gapą i zapomniał się wybrać 3 lata temu ponownie na prezesa, no ale to brzmi naprawdę jak z ucha prezesa, a nie jak z realiów poważnej polityki. Zadam jeszcze raz pytanie, czy miał pan zielone światło z Nowogrodzkiej, czy Nowogrodzka wiedziała o tym, co się wydarzy w czwartek, miniony czwartek w Porozumieniu?
Powtarzam, ponieważ to nie były moje działania, tylko sądu koleżeńskiego, <laughs> więc nie mogłem mieć aprobaty dla nich. Ja w tej sprawie niczego nie zrobiłem poza tym, że zgodziłem się przyjąć obowiązki jako przewodniczący Konwencji Krajowej. To były działania Sądu Koleżeńskiego. Jeżeli pan mnie pyta, czy sądzę, że członkowie Krajowego Sądu Koleżeńskiego mieli kontakt z Jarosławem Kaczyńskim, dzwonili do niego przed wydaniem wyroku, to jestem
Mhm. Nie, ja pytam, czy pan miał kontakt z Jarosławem Kaczyńskim przed wydaniem wyroku Sądu Koleżeńskiego?
Ja mam dość regularny kontakt nie tylko z panem prezesem Kaczyńskim, ale z innymi liderami Zjednoczonej Prawicy. Natomiast nie dyskutowałem. Jeżeli pan mnie pyta o to, czy dyskutowałem z nim na temat wyroku, który wyda Krajowy Sąd Koleżeński, absolutnie nie. To jest konflikt, co warto podkreślić, bo pan czy wielu widzów może mieć wrażenie, że to jest coś, co wybuchło niedawno, że ktoś tutaj na Nowogrodzkiej w centrum dowodzenia wszechświata, a przynajmniej Polski, wydał polecenie, wcisnął przycisk i zaczyna się konflikt w Porozumieniu. Nie. To jest konflikt, który się tlił od co najmniej października, od momentu, kiedy Jarosław Gowin przegrał bardzo ważne głosowanie w naszej partii. W tajnym głosowaniu został wybrany nie jego kandydat na ministra konstytucyjnego, wygrał pan poseł Michał Cieślak, którego nie wspierał pan prezes Jarosław Gowin i w reakcji na to doszło do wielokrotnego złamania statutu, do wielokrotnego złamania procedur, do głosowania na przykład spraw personalnych w sposób jawny, mimo że nasz statut wyraźnie mówi, że trzeba głosować tajnie.
Panie pośle, tak, te wasze kłótnie w Porozumieniu trwają wiele miesięcy, także od maja.
Nie, ja nie mówię o kłótniach,
Natomiast, wie pan, wiele osób zadaje sobie...
ale chcę powiedzieć, że w ogóle opinia publiczna o tym w ogóle nie wiedziała. My, czy moi koledzy skarżyli te uchwały do sądu koleżeńskiego.
Nie, no doskonale wiedzieliśmy, że między panem a Jarosławem Gowinem od dawna jest, mówiąc delikatnie, nie po drodze i dość ostry konflikt, choćby o wybory majowe, które się nie odbyły.
Owszem, pan mówi w tej chwili o różnicach dotyczących
I znowu nam pan poseł zniknął.
wyborów majowych, czy szerzej w stosunku do Zjednoczonej Prawicy. Przepraszam, bo do mnie dzwonią po prostu <laughs> dziennikarze, staram się odrzucać te telefony, mimo że mam opcję nie przeszkadzaj, włączoną w telefonie, ale dodzwaniają się, jak widać, dziennikarze nie ma rzeczy niemożliwych. Natomiast wracając, był spór polityczny od marca, kwietnia dotyczący terminu wyborów w stosunku do Zjednoczonej Prawicy, próby budowania alternatywnej koalicji z siłami opozycji wbrew decyzjom najwyższych władz partii Porozumienie, czyli wbrew decyzjom Kongresu. To prawda, natomiast ja mówię w tej chwili o sporze formalnym, który toczył się od października i o którym media nie wiedziały, ponieważ my tych rzeczy nie wynosiliśmy do mediów.
Panie pośle, co będzie...
W mediach ta sprawa wybuchła, bo Jeżeli mogę dokończyć myśl. W mediach ta sprawa wybuchła w momencie, kiedy Jarosław Gowin w akcie desperacji, wiedząc, że nie stoi po jego stronie prawo, zaczął wyrzucać najpierw członków sądu koleżeńskiego, później wiceprezesa, który zgłaszał tę sprawę nieprawidłowości, później mnie, ponieważ ja miałem, później mnie, Kamila Bortniczuka, no, chciał wyrzucić już łącznie z 10 osób, chociaż nie miał do tego absolutnie uprawnień, statut mu na to nie pozwalał.
A potem wyrzucił pana i posła Bortniczuka.
No to jest taki akt, bym powiedział, nerwowości, desperacji. Natomiast w polityce trzeba mieć grubą skórę. Ja się na te decyzje nie obrażam. Prawo jest po naszej stronie. My, nasza ręka do zgody wobec naszych kolegów z Porozumienia jest wyciągnięta.
A ręka do zgody dla Jarosława Gowina?
Jesteśmy wszyscy razem w Zjednoczonej Prawicy.
Też pan dzisiaj wyciąga rękę na zgodę do Jarosława Gowina?
Tak, ale to nie jest w żaden sposób spór personalny. Ja się z Jarosławem Gowinem personalnie, osobiście o nic nie pokłóciłem, nie zrobił mi żadnej krzywdy, ani ja jemu. To jest różnica zdań, którą politycy wewnątrz partii powinni wyjaśniać zgodnie z procedurami, przestrzegając prawa. Natomiast wszyscy jesteśmy nadal w Zjednoczonej Prawicy, wszyscy jesteśmy razem w koalicji rządowej i musimy dla dobra Polski pracować, bo pan poruszył bardzo ważną rzecz. Pan powiedział o tym, że widzowie Onetu ten spór śledzą. Nie sądzę, żeby widzów Onetu ten spór specjalnie interesował. Myślę, że Polaków przede wszystkim interesuje, w jaki sposób my rządzimy, w jaki sposób walczymy z pandemią, w jaki sposób przeprowadzamy akcje szczepień, w jaki sposób Jarosław Gowin jako minister gospodarki przeprowadza akcje pomocy dla przedsiębiorców, w której to akcji ma nasze pełne poparcie od dawna deklarowane. Tym żyją Polacy, a nie sporem formalno-prawnym w jednej z trzech partii, które rządzą Polską. To jest ważny temat, ale myślę, że dla dziennikarzy, dla części polityków.
Panie pośle, ma pan absolutną rację. Trwa pandemia, wielu Polaków umiera, traci swoje biznesy, majątki swojego życia. Tak, to jest dzisiaj podstawowy problem, ale wie pan, w tle tego, czym tak naprawdę żyjemy, czym się także państwo, politycy i rząd powinniście zajmować, obserwujemy no, jakąś groteskową sytuację w partii, która, przypomnę, od 6 lat współrządzi w tym kraju i nie ma pan takiego poczucia, że przecież ludzie na to patrzą. I myślę, że dzisiaj z politowaniem kręcą głową na to, gdzie stronnicy Jarosława Gowina mówią, to Jarosław Gowin jest prezesem, a Adam Bielan jest wyrzucony z partii. Pan mówi, że to pan jest prezesem, dokumenty są po mojej stronie.
Nie ja mówię, tylko sąd koleżeński tak mówi.
Ja się tak zastanawiam, czy nie wstyd trochę wam, no po prostu tak zwyczajnie, wobec tej tragedii ludzi, która się dzieje na co dzień.
Panie rektorze, ja w pewnym momencie chyba opublikuję moje wystąpienie na ostatnim posiedzeniu władz partii, gdzie dokładnie przed takim scenariuszem, o którym pan mówi, przestrzegałem, gdzie apelowałem do Jarosława Gowina o to, żeby przestrzegać statutu i żeby dążyć do Do porozumienia, nomen omen w porozumieniu i do takiego wyjścia z tego galimatiasu formalno-prawnego, który uniknąłby, w którym nie byłoby tak groteskowego sporu, bo tych kwestii formalno-prawnych w naszej partii jest do załatwienia mnóstwo.
Ostatnie pytanie, panie pośle.
PKW odrzuciła nasze sprawozdanie finansowe w porozumieniu od strony formalno-prawnej od dłuższego czasu działo się niedobrze.
Panie pośle.
Te tematy na szczęście nie wychodziły do mediów. Teraz niestety stało się inaczej, ja nad tym ubolewam. Natomiast powtarzam, my nikogo z partii wyrzucać nie będziemy, nie będziemy nikogo zawieszać za to, że głosi inne poglądy. To jest w ogóle absurdalne, żeby partia, która ma niecałe 1,5% poparcia, usuwała znaczących polityków. My i tak wypchnęliśmy niedawno Jadwigę Emilewicz, Piotra Dardzińskiego, Marka Zagórskiego 2 lata temu. My powinniśmy się skupić na tym, żeby przyciągać kolejnych polityków i przede wszystkim wyborców, a nie ich usuwać, dlatego że mają zdanie inne niż lider.
Myślę, że tym, co się teraz dzieje w Porozumieniu, na pewno nikogo nie będziecie do siebie przyciągać, a wręcz przeciwnie.
Tego się obawiam.
Ostatnie pytanie, panie pośle, proszę o krótką odpowiedź, bo już czas nam w programie się kończy. Co dalej? Rozumiem, że sprawa idzie do sądu, będziecie składać wnioski choćby do KRS-u, aby te zmiany we władzach partii zostały prawnie usankcjonowane.
Tak, jesteśmy do tego zobowiązani polskim prawem, żeby takie wnioski złożyć w ciągu 14 dni od zaistnienia faktu, więc taki wniosek w najbliższych dniach do sądu z całą pewnością wpłynie. Natomiast <laughs> jesteśmy cywilizowanymi ludźmi, niezależnie od sporu, który będzie się toczył, chociaż mam nadzieję, że nie, że fakty, bardzo twarde fakty przemówią jednak do rozsądku kolegom, którzy jeszcze niedawno twierdzili, że pamiętają, jak głosowali na Jarosława Gowina w 2017 roku, teraz jakoś zniknęli z mediów, zamilkli, bo nie mogą sobie jednak otworzyć tych faktów. Niezależnie od sporu, który być może sąd rozstrzygnie, łączy nas, uważam, znacznie więcej. Łączy nas poparcie dla jednego z najlepszych rządów w ostatnich latach, rządu, który jest w trudnej sytuacji, bo Polska jest w trudnej sytuacji, ale przed którym jeszcze 2,5 roku kadencji.
Panie pośle.
Musimy się skupić na tym, żeby rządy dla Polski były jak najbardziej efektywne, jak najlepsze.
Panie pośle, stawiamy tutaj kropkę. Panie pośle, stawiamy tutaj kropkę. Tak oto, proszę państwa, wygląda polityka od kuchni i miłość, a raczej nieporozumienie w partii rządzącej.
Bardzo dziękuję.
Moim państwa gościem był dzisiaj Adam Bielan.
Jeszcze raz przepraszam za jakość obrazu.
Kłaniam się nisko.
Dziękuję bardzo.